No witam, witam. Dziś powrót do pełnoprawnej formuły i dużo rozmaitości, w tym krytyczny rzut oka na nowy Machine Head. Jedziemy! Jeśli tęsknicie za The Dillinger Escape Plan, to może choć odrobinkę zaradzi temu zespół perkusisty Dillingerów, czyli thoughtcrimes. Trochę mathcore, trochę post-HC, trochę Deftones, ogólnie pomieszanie z poplątaniem. Tu macie na zachętę tę przystępniejszą odsłonę. Pokombinowany jest również nowy Krimh, bo dużo strawnej progowości miesza się z dżentującym death. Spodziewałem się odbicia, ale weszło nadspodziewanie ładnie.
Eternal cold was our home. And the divide where they once paced along their ways. The waves are relentless and cold, indifferent towards the wicked.
Ładnie też weszły pogrzebowe piosenki od austriackiego Endonomos. Świetnie sprawdzają się te klimaciarskie czyste wokale.
Thrilled by misconceptions of fate.
Być może dla wielu Lacrimas Profundere to trochę obciach, ale co tam. Obadałem nówkę bez uprzedzeń i muszę z czystym sumieniem przyznać, że w kategorii przebojowy gotycki rock metal jest to naprawdę niezłe. A dodatkowy plusik za liczne akcenty doomowe, no przecież Wall of Gloom miejscami ma taki vibe Anathemy z czasów The Silent Enigma, że od razu ryj mi się cieszy.
No, there is nothing left to lose. There's nothing to hide, there's nothing to see, there's nothing to learn. There's nothing. I'm never gonna look back at it, standing the You can shroud me, lay me on the ground. Just feel me. Come on and slowly let me show you the pain. Let me throw you in the flickering flames. Feeding of your. I was floating, falling to my knees. I've got this feeling sometimes we're all the same, but I've been
Nawet nie wiecie, jak bardzo się obawiałem nowego Machine Head. To znaczy, jakiś tam cień nadziei się tlił, ale jednak przeważały obawy. Pamiętacie może, że to jeden z zespołów, które wywarły na mnie największy wpływ. Tym bardziej więc cierpiałem, patrząc, jak ostatnimi laty potwornie schodził na psy i już właściwie stawał się lekkim pośmiewiskiem. Czymkolwiek jest lekkie pośmiewisko. Mniejsza z tym. No, więc można odetchnąć, bo jest naprawdę nieźle. Oczywiście między bajki można włożyć slogany o tym, że Machine Head wraca z jedną z najlepszych płyt w swojej dyskografii, bo absolutnie nie. Z tamtymi sztosami nie może się równać. Ale nawet jeśli jako całość of Kingdom and Crown nie jest płytą wybitną, to zawiera tyle prawdziwie zajebiście Machine Headowych pierwiastków, że zwyczajnie z optymizmem zaczynam patrzeć na dalsze losy tego hordu. Znajdziecie tu i tę charakterystyczną agresję, i to charakterystyczne pierdolnięcie, i wreszcie te charakterystyczne, przepełnione emocjami partie klimaciarskie. I nawet jeśli czasem zjeżdża to trochę w stronę To jednak w większości jest dobrze, naprawdę dobrze. Niech już tylko Rob nie wydziwia, a możemy spać spokojnie.
Faithless, weaponized mass, corrupt the life, poison every day. False conspiracy, soulless enemy, dead for others say. Show on the ashes of your rage. And it's not too late. This is fucking war. Chaos cradling, riots, anarchy, lawlessness abounds.
Goes a monumental failure.
I feel dead inside. When empty what the rage, the punishment of concrete, pure and hate, malevolence I will defeat.
I feel no one will ever listen. The remnants of an empty soul.
Misery, cover me in waves. This heartache is slowly wither away. Someone else to blame. Forgiveness. Contracted.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.